Czy warto brać prawnika, czy jest potrzebny, czy niezbędny. Generalnie prawnika w Hiszpanii warto mieć. Prawnik ma inną funkcję niż w Polsce. W Polsce dużo rzeczy załatwia notariusz. Tutaj notariusz nie załatwia tak dużo spraw. To od, od dopilnowania, od zabezpieczenia umów, od dopilnowania różnych rzeczy jest tutaj prawnik. Prawnik jest nad takim naszym parasolem, który dba o, o różne rzeczy. O to, żeby wyrobić numer N I E, założyć konto w banku, przejść procedurę anti-money laundering, żeby przepisać czy podpisać umowę na prąd i wodę z odpowiednimi instytucjami, żeby załatwić coś, coś w urzędzie, żeby przyspieszyć, żeby mieć kontakty w urzędzie skarbowym i żeby nie było problemu z rozliczeniem skarbówką, więc jest szereg rzeczy, o które dba prawnik i po prostu warto tego prawnika mieć. Koszt związany z obsługą prawniczą to jest najczęściej w okolicach jednego procenta, od jednego do dwóch procent wartości nieruchomości, natomiast uwierzcie mi, że warto, bo czasami nawet nie wiadomo, kiedy, kiedy ten prawnik nam się przyda.